Dobre.
Pozwól mi popełnić błąd. Daj mi sobą być, chcesz to obok bądź, bo bezpiecznie mi czuć obecność twą. Weź mój głos pod uwagę w swoim planie. Naucz mnie rozumieć, a nie umieć na pamięć. Daj mi się zająć.
Spotkanie bardzo mi się podobało. Kiedy słuchałam pana wypowiedzi, analizowałam to, jak funkcjonuje moja rodzina, jak ja zachowuję się w stosunku do swoich dzieci, no i wysunęłam wiele refleksji na temat tego, jak należy postępować, aby być dobrym rodzicem. Także wielkie dzięki.
Przede wszystkim cieszę się, że mogliśmy udostępnić tą informację, jak bardzo ważne są emocje, wrażliwość na rodzinę, na te wszystkie relacje, które tworzymy w domach młodzieży. I to był nasz cel, cel czuję, czuję, że osiągnęliśmy, a charyzma, twoja charyzma, twój sposób przekazywania tych doświadczeń życiowych powoduje, że każdy z nas ma moment też nad zastanowieniem się nad swoim życiem, nad możliwością i tak naprawdę czasem braku czasu na przekazywanie tych dobrych emocji we własnym gronie.
Dobra. Czy ekonomia społeczna pomaga ludziom? Jak myślicie, pomaga? Damy jej? Dobra.
Nas nie grzeszek. Wejdź w mój świat, zobacz, jak się tym ucieszę, tato. Nie umiem tego nazwać i powiedzieć. I tu właśnie rodzi się przestrzeń dla ciebie. Chcę biegać, kiedy pada deszcz.
Napisz pięć rzeczy, które chcesz z nim zrobić. Pięć rzeczy, nie muszą być to jakieś kosmosy. Pięć rzeczy. Napisz sobie, nie wiem, jazda na rowerze, na rolkach, pójście na restaurac- do restauracji na pizzę, porozmowa czy coś. Przez jedną godzinę, dobra? Weź o tym pogadaj. I idź do taty w trakcie jego pracy.
Co wyniesiesz ze spotkania?
Co wyniosę? Wyniosę dużo cennej wiedzy, którą zdobyłem dzisiaj. Jaka to jest wiedza? Już tłumaczę. Wiedzę zdobyłem o tym, na co powinniśmy zwracać uwagę, jak powinniśmy patrzeć na świat i co się tak naprawdę w życiu liczy.
Działałem na, działałem na szkodę ekonomii społecznej, czy nie? Słuchajcie, zapytałem Patryka, co wyciągnie ze spotkania. Możesz się podzielić?
Tak, przede wszystkim wydaje mi się, że ważną rzeczą jest to, żeby nie dać się społeczeństwu oraz no, nawet jeżeli kolega nam proponuje coś złego, głupiego, no to raczej nie dać się namówić na taką głupotę typu narkotyki, jakiś głupi pomysł, żeby robić jakieś złe rzeczy dla nas. To, że kolega proponuje i mówi takie rzeczy, raczej nie powinno nas zachęcać. Pozdrawiam wszystkich.
Bardzo ładny system, bardzo nam się podobało, na pewno dużo wyniesiemy.
Yy, dobra, żeby nie było łatwo, co wyniesiesz? Jedna rzecz.
Podejście do życia.
Dobra, jakie?
No, żeby bardziej pozytywnie patrzeć na świat.
Dobra.
Najbardziej podobało mi się to, że Grzegorz dostrzegł każdą osobę, każdego człowieka, który tam siedział, czy to był młody człowiek, czy starszy człowiek. I to, że wzruszył się mój mąż, który też był obecny na tym spotkaniu, że widziałam łzy wzruszenia w jego oczach.
Bardzo dobry czas, spotkanie z osobą, która jest mega autentyczna i mówi do młodzieży z serducha. Dlaczego? Ponieważ mówi o czymś, co przeżyła, przemawia do serc i umysłów i ma moc zmiany życia każdego człowieka.
Naszym spotkaniu spotkanie petarda. Nowa forma rozmowy o ekonomii społecznej. Propozycja dla wszystkich robsów na terenie całej Polski. Mówcie z młodzieżą w nowej formie.
No dobra, jasne, nie ma sprawy. Ja to uczyłem kiedyś, już nie uczę, ale może jeszcze kiedyś będę. Proszę Państwa, na błogosławieństwo, żeby je otrzymać, nie trzeba wstawać, ale można. Zapraszam, wstańcie wszyscy, udzielę Wam Bożego błogosławieństwa. A żeby było skuteczne, trzeba otworzyć serce, żeby to wszystko działało, a później, kochani, róbcie to, co kochacie. Pan z wami. Nie słyszałem. Pan z wami. Nie słyszałem. Ostatni raz. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.